E, siema, z tej strony Sportowa Strona Mocy. E, witam Was na moim pierwszym e, wideoblogu. Mm, tutaj się pojawi e, link do bloga, o ile uda mi się to zmontować. E, ten odcinek będzie poświęcony mara- leśnemu maratonowi w Kędzierzynie-Koźlu. E, startować będę po nockach, więc nie oczekuję żadnego dobrego rezultatu. E, bardziej nastawiam się na mocny trening i dobrą zabawę. No i co takiego zabieram na e, leśny maraton? E, przede wszystkim buty. To są Salomon Sense Ride, w których biegam zarówno City Trail, jak i bieg dwudziestoczterogodzinny. Koszulka jest z pierwszego maratonu w Warszawie sprzed ośmiu lat. Rękawiczki, czapka z biegu dwudziestoczterogodzinnego, wiadomo, lat musi być. Kamizelka, pasy na numer, flaski, pasek z Garmina, Garmin, folia N R C, czołówka jakby trochę dłużej zeszło, kubek, słuchawki na przewodnictwo kostne, baton Go Energy, Dextro, no i tu tabletki miętowe i kofeina, jakby spanie bardziej zamuliło po nocy. No to tyle. Spałem dzisiaj cztery godziny, wypiłem kawę, zrobiłem kupę, i to nawet pięć razy. W sumie czuję się jak ta kupa, szykuje się fajna zabawa. Ahoj przygodo, jej! Pakiety odebrane, pogoda beznadziejna. Idziemy się ogrzać do auta.
Hej!
Mam nadzieję, że koszulka będzie dobra. W sumie z kuli koszulki tu jesteśmy. A polskie. Fajna w ogóle reklamówka, nie?
Mhm. Chyba się na buty z góry.
Jesteśmy w Kędzierzynie. Pada, zimno, ale mają za to świetne ronda. Tadam! Po lewej znajdują się jakieś znaki runiczne. Pooglądałbym sobie takie coś, ale mi się śpieszy do mety. Tak w ogóle to dwudziesty piąty kilometr. Problemy z żołądkiem, od rana nic nie jem i brakuje paliwa. trzydzieści kilometrów pykło jakoś dwa trzydzieści cztery, średnie tempo pięć zero dziewięć. A jak się nie mylę, to będzie mój chyba trzeci wynik na trzydzieści kilometrów. Więc jak na o, spontaniczny bieg w sumie w sierpniu było roztrenowanie. Miesiąc treningu w sumie i biegam sobie maraton. I po nockach. Także jest spoko, ale a, już ciężko. Brakło paliwa.
A, jeszcze jakieś czternaście kilometrów zostało. Bo to w sumie nie maraton, na ultra czterdzieści cztery. trzydziesty ósmy kilometr. Od jakichś czterech kilometrów łapią mi skurcze. W sumie drugi raz w życiu na biegu mi skurcze łapią. Tempo już nie jest jak na początku, jest pierwsze trzydzieści kilometrów to pięćdziesiąt, teraz to już w sumie sześć trzydzieści. Byleby się do kolejnej mety. Właśnie wpadłem w maraton. Jest trzy pięćdziesiąt siedem, także tam minimum w czterech godzinach się zmieściłem. No i jaka jest ta meta? O, póki co czwarty rozmijam ten most. Już się robi taki klimacik. Ciemno. O, będzie jest jakieś pięćset sześćset metrów za mną, także fajnie idzie. Właśnie dobiegłem na metę. Tu jest medal. Się okazało, jestem piąty open i pierwszy w kategorii. <laughs> Becia wbiegnie do mety, ma ostatnie metry dosłownie. A, meta jest taka fajna, klimatyczna. Ostatnie takie klimatyczne metry, dawaj kochanie. Zrobiłem to samo, biegnij, biegnij. Na szybko, szóste, piąte open, szóste open. Pierwsze w kategorii, pierwsze kobiet. A, takie tam na spontanie.
Pierwsze, pierwsze miejsce zajęła Beata Oleś. A wśród panów Mateusz Boro. Wielkie brawa!
Jakby wiedział, że będę na podium, by się lepiej ubrał.
Pierwsze miejsce w kategorii, a wśród panów Marcin Goclik.
Wraca, wracamy do domu. A tu jest szkielet. Nie wiem, czego będzie widać, fajnie jest.
<laughs> Okej.
W każdym razie wracamy do domu.
Ciasto na drogę mamy.
Mamy ciasto, jabłka i zwinąłem trzypak piwa. Ale ci...
Trójpak.
No trójpak, trzypak.
<laughs> Trzypak. No, piwo.
No trzy piwa zgarnąłem, także teraz jeszcze szukamy chipsów i się nażremy. <laughs> O, światło zgasło, koniec filmu. O. Właśnie wróciliśmy do domu. Nie mam pojęcia, czy cokolwiek w ogóle będzie widać, bo tam ciemno jak no, w życiu murzyna. Może być tak. W każdym razie E, odnośnie sam organizacji, to powiem, że jesteśmy fest zaskoczeni. Bardzo sympatyczni ludzie, przyjemnie było się spotkać, pogadać. Wszyscy na dużym takim dystansie, z poczuciem humoru, luźno, no naprawdę no, świetna atmosfera, to jest to, co właśnie na biegach takich nieasfaltowych albo górskich czy coś, to świetnie się to, no jest różnica i po prostu jesteśmy z tego zadowoleni. Jeśli chodzi o trasę, no dobrze oznakowana przede wszystkim, tak jak pisali, o, chcesz być na filmiku? <laughs> Tak jak pisali, trasa płaska. Naprawdę jakby człowiek się do tego przygotował, może by no, powalczyć o zdecydowanie lepszy wynik. Był chyba jeden taki podbieg na pętli, no to dwa razy, ale to taki w sumie taki pierdek, że to człowiek tak ani, ani w sumie go za bardzo nie poczuł. E, fajne były tabliczki na trasie. Takie parę razy człowiek się uśmiechnął, co też pomaga.
Było wiadomo, kiedy są paśniki.
<laughs> Cofnij. A tak nieskromnie powiem, że parę razy już mi się udawało wstawać na podium. A może wyciągnę medal, żeby gdzieś... O, o, tak bardziej. O. <laughs> Wstawać na podium. Ale to z reguły były takie biegi na pięć do dziesięć kilometrów. No raz biegu dwadzieścia cztery godziny, ale to się nie liczy. Także pierwszy raz w życiu stanąłem na podium, jeśli chodzi o maraton. Nieważne, że w kategorii. Podium to podium, prawda? No. I tak w ogóle to, to był, muszę sprawdzić, pięćdziesiąty, sześćdziesiąty start. Mam zapisane, musiałem sprawdzić. I pierwszy raz w ogóle wygrałem. Kategorię, ale wygrałem, także nie śmiej się.
No dobrze, to bardzo dobrze.
No, to, że ty więcej wygrywasz, to nie znaczy, że się nie będę cieszył z pierwszej wygranej. No.
No i słusznie, masz się cieszyć.
Także, także się cieszę. <laughs> Ech, misja wykonana, teraz pora na... Hmm. Hmm. <laughs> Ach, czas na małe podsumowanie. Koszulka, jak widać, jest zajebista. Świetnie wygląda. A mimo zniżki z Medicoveru, pakiet startowy z koszulką kosztował mnie dwieście złotych, nie licząc ponad stu kilometrów dojazdu, a y, wygrałem ręcznik. Całkiem fajny. Także, no cóż, zawsze miałem łeb do interesów. <laughs> Już tak na koniec, w ramach podsumowania, e, tu mam ściąga, więc pozwólcie, że przeczytam. E, dystans wyszedł mi czterdzieści cztery kilometry dwieście dwadzieścia metrów, co jest moim trzynastym dystansem, jaki w życiu pokonałem. E, pięćdziesiąty siódmy start w zawodach, a pierwszy raz w sumie stoję na podium w maratonie. Pierwszy raz coś wygrałem. Kategorię, ale wygrałem. E, czas na półmaraton wyszedł godzina czterdzieści sześć, to jest średnie tempo pięć zero trzy i piąty wynik w tym roku. trzydzieści kilometrów było dwa trzydzieści cztery, to jest tempo pięć zero dziewięć, to jest pierwszy wynik w roku i drugi życiowy, także z tego jestem fest zaskoczony. Natomiast maraton było słabiej trzy pięćdziesiąt sześć, no i tempo już pięć trzydzieści siedem. Niemniej to jest najlepszy wynik w roku i czwarty ogólnie, także Uważam, że nie ma źle, zwłaszcza że nie było specjalnych przygotowań pod maraton. Bardziej taki bieg treningowy na spontanie powiedzmy, także jestem zadowolony. Niedługo biorę się za montowanie tego wideobloga. Szczerze mówiąc, jeszcze nie mam pojęcia, czego w ogóle wrzucę. Zastanawiam się jeszcze nad tym. Ale w razie czego to już mogę powiedzieć, że tak, no przede wszystkim dziękuję Pieczywowi za to, że mnie namówił do nagrania tego. A nie wiem, czy to będzie kontynuowane, czy nie. No, póki co się fest uśmiałem, próbując nagrywać, także może, może coś z tego wyjdzie. Jeśli ktoś ma jakieś pytania, sugestie, cokolwiek, zapraszam, czy w wiadomości prywatnej, czy, czy w komentarzach. A wrzucę też linki właśnie zarówno do bloga, jak i do stron na Facebooku, Instagramie. Jeśli ktoś ma, jak już wspomniałem, jakieś pytania, czy sugestie, czy coś, to zapraszam do kontaktu. Jeśli ktoś obejrzał to, to wielkie dzięki. I to tyle. Pozdrawiam, nara.